Dobry wieczór. Dziś aż dwa monitoringi, poranny i wieczorny. Siedzimy sobie z Karlim. On na swoim krzesełku, ja na swoim. Powoli się przyzwyczaja do możliwości, jakie tu ma obserwacji. Albo siedzi ze mną na tapczanie w pokoju, bo tam tapczan jest pod oknem i tam sobie wygląda, albo tutaj sobie siedzi. Dzisiaj taki jest smutny. Podejrzewam, że dlatego, że córka moja wyjechała, wyjechali rodzice i on tęskni. No, mi też jest tak nieswojo, tak jakoś tak troszkę czuję się samotna. Ale cieszę się, bo mam was, mogę czytać wasze komentarze, mogę na nie odpowiadać. I właściwie nie, nie jestem samotna. Mam motywację, żeby coś robić. Niebo się tak przesuwa dość szybko. Dzisiaj troszkę padało. Nadal jest duszno. Tak ciepło, w miarę przyjemnie, ale czegoś brakuje. Brakuje takiego rześkiego powietrza. Karli też nie ma co robić. <laughs> Też mu gorąco. Nie jadł dzisiaj za dużo, chyba był albo za ciepło, albo po prostu z tęsknoty nie chciało mu się jeść. Byliśmy dzisiaj na śmietniczkach. Może widzieliście filmik, jaki ładny serwis przy, przyniosłam z chodzieży. I troszkę kryształów. Cicho. Już troszeczkę ten czuć, że ten dzień jest trochę krótszy, tak jakby się szybciej ściemniało. Jutro pojadę na działkę. Muszę podlać kwiaty. Dzisiaj jeszcze nie musiałam, bo padał deszcz, więc troszkę tam było podlane. Muszę nakarmić rybki w oczku wodnym. Karli sobie trochę pobiega. Wezmę farby, będę malować jakieś moje aniołki. Mam taką ochotę, czuję, że już chcą być namalowane.
Także może coś się uda zrobić. Trochę posprzątałam dzisiaj. Trochę poupychałam rzeczy. Karli przed chwilą zobaczył pieska i zaczął piszczeć. <laughs> Ale piesek już poszedł. Teraz na moich kolankach się tarmosi. <laughs> No, to jutro mam plan jechać na działkę. Zrobię wam filmik. Zobaczymy, co tam się podziało. Pewnie dużo owoców już jest. Cukinie już pewnie są. Już mam dwie albo trzy nawet do zrobienia. Muszę zrobić jutro jakieś leczo. No ale tak samej dla siebie to tak nie bardzo chce się robić. Musiałabym się z kimś podzielić, a nie mam z kim. No, cukinia się tak szybko nie psuje, to jeszcze parę dni wytrzyma. Będę ją na raty robić. Bardzo lubię leczo z cukinii z kiełbasą i z papryką. Jakiś pan przyjechał z zakupami, z pracy pewnie. Zmęczony. O, kotek też idzie sobie, ten co zwykle. Karli go nie widzi chyba, albo widzi? O, chyba widzi, bo się tak nastroszył. Widzicie kotka? Czy nie widzicie? A, coś za cicho chyba mówię. O, idzie sobie tam. Poszedł w krzaczki. <laughs> O, i tak, i tak sobie człowiek siedzi, obserwuje tam naturę, przyrodę. Jeżyki znowu jeszcze dokazują. Na balkonach też cisza, spokój. Dzisiaj czwartek. No, piątek i sobota.
Hmm. Oj, coś mi tak brakuje chyba tematu, który bym mogła <laughs> rozwinąć sobie. Jakoś tak po, pofilozofować. Samo życie jest jedną wielką filozofią. Tyle się podczas niego dzieje, że można pod koniec życia książkę napisać. Albo czasem w połowie, albo czasem nawet na początku. Hmm. Fajnie się siedzi. Córka przysłała już parę zdjęć z nadmorza. Aż tak troszkę by się chciało tak pojechać, troszkę tak zazdroszczę, ale tak pozytywnie. Cieszę się, że pojechała, że odpocznie. Pan z pieskiem idzie. Mm-hmm. Karli oczywiście na baczność, bo już coś się tam dzieje. Karli to taki spokojny psiak, ale nie lubi rowerów. Ostatnio o mało się nie wkręcił w szprychy, bo atakował jakiegoś rowerzystę. No i tak sobie ten czas leci powolutku, pomalutku. Niedługo będziemy się układać do snu. Jedni będą mieli piękne sny, inni koszmary, a inni jeszcze nie będą pamiętać, co im się śniło. Kurczę, to ucho mnie cały czas mm, tak trochę drażni, bo nie boli, ale nie słyszę dobrze. Nawet nie wiem, czy mówię głośno, czy cicho. Straszne uczucie być półgłuchym. No. W takich chwilach docenia się zdrowie, że jak jest wszystko w porządku, to jest sukces i jest dobrze i można iść przez życie jak taran. A jak nie ma, różnie z tym bywa. No, jak piszczy, bo pieska widzi. No i co? No i co? No piesek poszedł już, poszedł. Hmm, bidulek tak by się chciał zakolegować z jakimś psiaczkiem. Hmm.
No już, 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 kochanie. Dobrze, dobrze. Poszedł piesek. No już, już. No. Muszę go strasznie dużo głaskać. On jest straszny pieszczoch. Znowu ktoś przyjechał. Pewnie z pracy. Albo do kogoś. I znowu coś przywiózł. Jakieś zakupy. O, jakiś mebelek. Jakaś szafka chyba. Lub coś w tym stylu. I będzie mały remont w domku. Dzisiaj na tym śmietniczku, którym leżał ten, ta cukiernica czerwona, znalazłam naczynie żaroodporne jeszcze i taką podstawkę pod y, garnek, y, kafelek taki ob, y, obłożony w ramkę. Taki nie nasz chyba hiszpański, jest taki kapitan i takie stateczki. Taka jakaś pamiątka ktoś pewnie przywiózł. Już komuś niepotrzebna. Dzisiaj zrobiłam półeczkę w kuchni. <clears throat> Tą zakopiańską, którą znalazłam na śmietniku kiedyś. Pokazywałam wam ją. Troszkę tam kubeczków powiesiłam. Jakieś tam bibeloty i, i wisi już w kuchni. Ale wiecie co, powiem wam, że trochę za dużo mam tych rzeczy. Tak mm, nie ma takiej przestrzeni. Coś chyba przesadziłam. Lubię bibeloty i lubię na nie patrzeć, ale coś mi tam za dużo. <laughs> Już tam nic nie będę wkładać. Podejrzewam, że jak przyjedzie moja córka, to połowę będzie chciała ściągnąć, bo my mamy taką walkę. Ja wieszam, ona ściąga, bo jej się coś tam nie podoba. <laughs> O, nowy piesek idzie. Karli już zaintrygowany, że coś się dzieje. No. No po prostu mi się wszystko podoba i po prostu chciałabym na to patrzeć i widzieć to, a jak tak jest tego za dużo, no to też to się wszystko gubi. I zaczynam się, się troszkę tak mi za, za ciasno się robi. Będę musiała znowu coś poprzestawiać, żeby taki luz osiągnąć troszkę. Jeszcze nie wiem, co tam będę musiała zmienić. Zobaczymy.
Będzie nowy dzień, może jakieś weny dostanę. No ale jutro idę na działkę, więc na razie zostanie tak jak jest. Niedługo zacznę działkę przyozdabiać. Też będzie jazda, <laughs> że tak powiem, bo jak rodzice zobaczą, co ja tam wymyśliłam, to już mnie prześwięcą. Doniczki muszę pomalować, bo im dałam takie wiklinowe, co tu znalazłam kiedyś. Duże takie osłony doniczkowe. No zobaczymy, co mi tam z tego wszystkiego wyjdzie. Na pewno objem się borówek, bo są borówki. Uwielbiam borówki. No co, kochanie, co? Piesek szedł, tak? Piesek szedł. A panie przyjechały też dwie. Takim ładnym, złotym samochodem. A nie, to pan jest. Tylko ma takie spodnie jakby krótkie. Myślałam, że pani. Duszno się robi, coraz bardziej duszno. Ciężko będzie spać dzisiaj. Hmm. Uwielbiam to drzewo. Hmm, niesamowite jest. Takie potężne, wielkie. Dom dla wielu ptaszków, robaczków. Może jakaś wiewiórka tu jest? Albo jeżyk. Jeżyki widziałam. Mówiłam wam kiedyś, że tutaj widziałam jeżyki. Są jeżyki. Znaczy jeże, bo jeżyki to też ptaszki, nie? <laughs> Jeże. Są jeże. Ta wierzba płacząca jest też taka nostalgiczna zawsze. Domek dla dzieci nabiera wyrazu, ten bunkier. Coraz więcej jest tam mebelków, zabawek, jakiś osłonek, żeby nikt nie wchodził, nikt nie widział, co tam te dzieciaczki robią. O, idzie jakiś piesek zawadiaka, bo już szczeka. Już go zza bloku słychać. Karli uszy nadstawia, o co chodzi, ale jeszcze go nie widać. Ciekawe, czy będzie tędy szedł. Dużo wolnych miejsc na parkingu. Widać, że wakacje. Gdzieś powyjeżdżali sąsiedzi. Jak ja bym chciała być nad morzem.
Hmm. Tak sobie pospacerować po plaży, pozbierać bursztynki, muszelki, popatrzeć na wschód lub zachód słońca, przejechać się rowerem przez las. Kiedyś byłam w takiej miejscowości, Wisełka się nazywa, to jest blisko Międzyzdroi. I tam jest bardzo fajne dojście przez las, jakiś bardzo unikatowy jest ten las, nawet w skali chyba europejskiej, z mikroklimatem. A oprócz tego fajne jest tam to, że z jednej strony jest morze, a z drugiej strony jest jezioro. Po prostu jest ulica, która ciągnie się przez całe wybrzeże. I jak się pójdzie w jedną stronę, to się dochodzi do morza od ulicy, a jak się pójdzie w drugą, to się dochodzi do jeziora. Pamiętam, jak byłam tam z córką, wypożyczyłyśmy sobie rowerek wodny i chciałyśmy podpłynąć do łabędzi, ale tam chyba były młode, gdzieś tam w tym sitowiu i już samiec się zaczął gotować do ataku i bardzo szybko żeśmy stamtąd odpłynęły. Ale jeziorko jest nieduże, ale tak urokliwe, tak piękne i spokojne, że polecam wam tam jechać. No, fakt, byłam już dobre parę, parę lat temu, więc nie wiem, czy coś tam się zmieniło, ale no tak nie ma tam co robić, bo to taka, yy, no, taka przelotówka yy, między jakimiś większymi kurortami, ale bardzo przyjemne miejsce, właśnie ze względu na to, że można odpocząć nad jeziorem i można odpocząć nad morzem jednocześnie. Bardzo tam jest fajnie. Muszę tam kiedyś pojechać, wrócić. W tamtym roku byłam w Mrzeżynie, też było fajnie. Uwielbiam jeździć tam na tych rowerach holenderskich, bardzo. Mnie to jakoś tak relaksuje i miło później wspominam te wycieczki rowerowe. Raz wybrałyśmy się z córką właśnie na taką wycieczkę i, i nie przewidziałyśmy ilości kilometrów. No, ledwo wróciłyśmy. Chyba z trzydzieści zrobiłyśmy wtedy, ale piękną trasą przez rezerwat taki z rzadkimi gatunkami ptaków, przez takie jakby jeziorka też. No niesamowite krajobrazy. O, Karli będzie chciał zejść. No, poszedł. O, jaka ulga. <laughs> No, tak troszkę waży mimo wszystko. Jest chudziutki, ale, ale dość duży. A coraz bardziej się ściemnia. Coraz chłodniej się robi. Fajnie. Wakacje, lato. Dlaczego nie mamy lata cały rok? Może by było za fajnie, nie? Musi być jakaś odskocznia, żeby móc za czymś tęsknić. Zimą za latem, latem za zimą. Ja lubię jesień, lubię, lubię te kolory jesienne, tą nostalgię taką, możliwość rozpalenia w kominku. Dzisiaj słyszałam w radiu, że pan premier coś apelował o zabezpieczenie się na zimę, że nie będzie węgla, nie będzie energii. I tak sobie myślę, to co będzie, co my mamy zrobić? Kupić futra, kożuchy, kożuchy mam. Będziemy spać pod kożuchami. Miejmy nadzieję, że będzie lekka zima jak w tym roku i, i nie będzie dużego zużycia. Znaczy w ogóle nie będzie, bo jak nie będzie prądu, to nie <laughs> będzie zużycia. Przypomniały mi się czasy komuny, lata osiemdziesiąte, kiedy wyłączali ten prąd na kilka godzin, czasem na całą noc. Z tego się później wziął wyż demograficzny, no bo co tu robić, jak nie ma światła, prawda? Też było to jakieś wyjście, żeby się nie nudzić, telewizja nie działała. Więc ludzie się zajęli sobą. Podejrzewam, że teraz jakbyśmy też nam wyłączono telewizję i komórki, to nagle byśmy zauważyli, że ktoś obok nas jest, ktoś bliski, kogo tam czasem nie widzimy, bo nie ma czasu, bo są media społecznościowe, które trzeba odwiedzić, zobaczyć, co tam się podziało w ciągu dnia. I tak się gubimy gdzieś ze sobą. Dzieci też się odsuwają od rodziców, ale jak potrzebują, to się znowu zbliżają. Mamy radochę, że troszkę można im pomóc i jesteśmy komuś potrzebni. <laughs> Okej, moi drodzy, już nagrywam. O, osiemnaście minut prawie. Sukces, że tak długo. Nie miałam o czym mówić, a jednak coś tam opowiadałam wam.
No, jak ćwierkają, ćwierkają ptaszki. Tyle, kochani. Życzę Wam spokojnej nocy, miłych snów, żebyście się wyspali, żebyście wstali z energią w dniu jutrzejszym i żebyście miło zaczęli weekend. Niektórzy może już wyjeżdżają na wczasy, więc życzę Wam miłego pobytu na urlopach. Bawcie się dobrze. Pozdrawiam Was serdecznie. Wszystkiego dobrego.